Drodzy mieszkańcy powiatu ropczycko-sędziszowskiego, nadchodzące święta Bożego Narodzenia niosą ze sobą wiele radości oraz refleksji dotyczących minionego okresu i planów na nadchodzący rok. W tych wyjątkowych dniach chcemy życzyć Państwu pełnych miłości i spokoju świąt Narodzenia Pańskiego.
Szanowni Państwo, życzymy, aby był to czas spędzony w gronie rodziny i przyjaciół, w atmosferze radości, bez pośpiechu i trosk. Pragniemy, aby każda chwila, zarówno teraz, jak i w nadchodzącym roku, była pełna zdrowia, sił i dobrego samopoczucia.
W nowym roku niech nie opuszcza Państwa pomyślność, a wspólne chwile, gesty i słowa umacniają więzi, które tworzą fundamenty naszej wspólnoty. Niech spełniają się życzenia wypowiedziane przy wigilijnym stole.